Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej proroctwo. No i już dzisiaj dochodzimy do Kościoła, czyli tak naprawdę takiej chyba najciekawszej, najbardziej praktycznej perspektywy, jaką mamy. I zacznę od listu do Efezjan. List do Efezjan jest takim wyjątkowym listem, bo on de facto nie mówi tak bardzo mocno o wizji poszczególnych zborów, czy tego, co się dzieje w poszczególnym zborze, trochę inaczej niż w pierwszym do Koryntian. Zresztą niektórzy ludzie mówią, że ten list do Efezjan jest takim listem ogólnym, bo w niektórych z tych starych manuskryptów brakuje stwierdzenia, że to jest do Efezjan. I faktycznie on jest taki, można powiedzieć, trochę pozbawiony tych osobistych akcentów. No trochę tam na końcówce jest, ale de facto jest taki bardzo ogólny. Jest taki bardzo ogólny i rzeczywiście ten Kościół, który się pojawia w liście do Efezjan, to jest Kościół powszechny. To nie jest Kościół efeski, zbór efeski, z którego jakoś tam ekstrapolujemy sobie jakieś nauczanie dla Kościoła jako takiego, tylko raczej to jest właśnie Kościół powszechny. Taka kosmiczna perspektywa na Kościół. I to się też w jakiś sposób przekłada na perspektywę nauczania na temat proroków. Prorocy i apostołowie pojawiają się trzy razy w tym fragmencie. I pierwszy raz się pojawiają w Efezjan drugim rozdziale, drugi, dwudziesty werset, gdzie mamy mowę właśnie o, o Kościele, ale o Kościele jako o świątyni, świątyni żywej. dwudziesty pierwszy werset, na którym cała budowa mocno spojona rośnie w przybytek święty w Panu. Czyli mamy nowy przybytek. Tym przybytkiem jest Kościół jako zgromadzenie, nie jako budowla fizyczna, ale jako zgromadzenie. Jest to zgromadzenie w Chrystusie. Teraz wy, którzy niegdyś byliście dalecy, staliście się w Chrystusie Jezusie bliscy przez krew Chrystusową. I teraz ten, ta nowa świątynia jest taką świątynią, w której wszyscy mamy dostęp do Boga na tych samych zasadach, czyli nie ma żadnego arcykapłana poza Chrystusem. I co ciekawe, nie ma również różnicy między Żydami a poganami. O tym mówi czternasty werset. On jest pokojem naszym, on sprawił, że z dwojga, czyli z pogan i z Żydów, jedność powstała, czyli mamy no, jedną klasę obecnie. To jest po prostu chrześcijanin. Tak? Chrześcijanin ma dostęp do Boga, nie chrześcijanin nie ma dostępu do Boga. I to jest jakby ta jedna z podstawowa rzecz. Zresztą moim zdaniem w jakiś sposób yy, Wcale nie taka oczywista, to znaczy nawet dla ludzi wierzących nieoczywista, bo gdzieś jak czkawka się odbija Stary Testament, który no w tym wymiarze akurat został zniwelowany, tak? Nie ma jakiejś, jakiegoś Bożego wybrania etnicznego w Nowym Testamencie. Jest historia, jest godność żydowska ze względu na Stary Testament, to, że im zostały darowane obietnice, jak apostoł Paweł mówi, czyli jakby te obietnice, które tak przy okazji warto przypomnieć, spełniły się w Chrystusie i nie dla Żydów, ale dla wszystkich ludzi w Chrystusie. O czym mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian w czwartym rozdziale, przypominając, że kiedy Bóg dał obietnicę Abrahamowi, to on był jeszcze nie Żydem, jeszcze był nieobrzezany, był zwykłym poganinem. W związku z tym wszyscy mają taki sam dostęp. On jest tym archetypem, on jest tym, który jakby rozpoczął tą historię zbawienia i ta wiara jego, która mu została poczytana za sprawiedliwość, jest tymi drzwiami dla wszystkich, którzy idą w jego ślady. Czyli w pewnym sensie można powiedzieć, to co się dzieje w Kościele, jest kontynuacją Abrahama i tego pierwotnego przymierza, jakie miał z Bogiem. W każdym razie mamy dzisiaj jedną klasę ludzi Bożych, to są ludzie, którzy są w Chrystusie, to są chrześcijanie. W Kościele jest dwojga i jedność powstała, czyli tak naprawdę oczywiście są różne różnice i te różnice trzeba przełamywać, kiedy ewangelizujemy, te różnice trzeba przełamywać, kiedy komunikujemy się, tłumaczymy Boże Słowo, wprowadzamy wartości Boże i tak dalej. To wszystko jest ważne, ale nie ma tak naprawdę różnicy, jeśli chodzi o, o dostęp do Boga. Nie tylko o dostęp, ale o również o, o usprawiedliwienie. On zniósł zakon przykazań i przepisów, to mówi o Chrystusie, aby czyniąc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka. Zwróćcie uwagę, że jakby no dzisiaj zarówno Żydzi, jak nie Żydzi mają tak samo być częścią Kościoła, tego samego Kościoła, co skądinąd może być też rewolucyjne dla niektórych. I pojednać obydwu z Bogiem w jednym ciele. Znowu, nie dwa ciała, nie jakiś Izrael i Kościół równolegle, ale jeden, jedno ciało, Kościół. Przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń. A dlaczego tak się dzieje? osiemnasty werset. Przez niego mamy dostęp do Ojca jedni i drudzy w tym samym, w jednym duchu. Tak więc, i tu mówi do pogan, nie jesteście już obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Mamy dokładnie takie same prawa, chociaż nie mieliśmy tych praw wcześniej. I uwaga, dwudziesty werset. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. No, zwróćcie uwagę, że y, mamy ciało, Mamy ciało, którym jest Kościół i jest pewien fundament. Tym fundamentem jest służba apostołów i proroków. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Czyli wszystko się zaczęło od Chrystusa. On jest tym kamieniem węgielnym, czyli tym, który, jakby, który odpowiada za solidność całej budowy. Bo przypominam, że kamień węgielny to jest nie od węgla, tylko od węgła, a węgieł to jest ten taki podstawowy, powiedzmy, początek konstrukcji, który nam wyznacza poziomy i piony. A więc to Chrystus wyznacza nam poziomy i piony w Kościele, ale kto jakby wypełni ten fundament? Apostołowie i prorocy. No i tu zwróćcie uwagę, że no różnie to się rozumie ten dwudziesty werset. Niektórzy rozumieją to na tej zasadzie, że to są prorocy Starego Testamentu. Wydaje mi się, że gdyby chodziło o proroków Starego Testamentu, to by było powiedziane zbudowani na fundamencie proroków i apostołów. Chronologicznie wypadałoby zacząć od proroków, jako ci, powiedzmy, którzy byli przed apostołami, potem dopiero apostołów. I myślę, że to by rozstrzygało sytuację. Ze względu na to, że ta grupa apostołów i proroków jest jeszcze dwa razy w liście do Efezjan powiedziana, wydaje mi się, że i zakładam, że chodzi o tą samą grupę, bo inaczej wydaje mi się, że byłoby absurdalnie zakładać. Więc ze względu na te kolejne fragmenty, o których powiem oddzielnie, myślę, że, że jest to grupa proroków nowotestamentowych, a więc jesteśmy zbudowani na fundamencie jako Kościół Boży. I poganie, i Żydzi, ale szczególnie poganie, o czym za chwilę będę, będzie mowa w trzecim rozdziale. Jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i proroków. Co to znaczy? To znaczy, że ta ich służba w jakiś szczególny sposób sprawiła, że możemy należeć do Kościoła. Gdyby ich nie było, oczywiście wszystkie wymiary wyznaczył sam Chrystus, ale gdyby ich nie było, to byśmy nie mogli być częścią Kościoła. A możemy. Jutro, jak Pan Bóg pozwoli, to opowiem dlaczego. W tym wymiarze prorocy, którzy się pojawiają, są, powiedzmy, no, bardzo blisko apostołów, to znaczy mają bardzo szczególną funkcję, niepowtarzalną, unikalną, wyjątkową. W pierwszym wieku, jeden raz na zawsze, niepowtarzalną, nie w wymiarze ciągłym, ale coś mieli założyć, coś mieli zrobić i jutro powiem, co konkretnie mieli zrobić, bo o tym a za chwilę apostoł Paweł będzie mówił. I w tym sensie list do Efezjan mówi właśnie o prorokach jako o pewnej grupie, która w nieprzemijający sposób jeden raz na zawsze w historii zbawienia zadziałała i zbudowała coś, co służy nam cały czas jako Kościołowi Bożemu.
A co to jutro opowiem. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś dobrym, łaskawym Bogiem, że stworzyłeś w sobie jednego nowego człowieka i że dzięki Twojej wierze mamy wszystko, nic więcej nie trzeba dodawać, żadnego obrzezania, żadnych innych rzeczy. Po prostu jesteśmy kompletni w Tobie. I daj nam się tym cieszyć, daj nam Ciebie za to uwielbiać, daj nam Ciebie za to wywyższać i nigdy nie daj nam gdzieś, Panie, sprzedać właśnie tego, co mamy w Tobie za jakieś świecidełka duchowe albo wszelkie inne. Z Bogiem! Polecam wspieranie mojej służby i do zobaczenia.